Najnowsza Niedziela Młodych przeznaczona jest nie tylko dla mężczyzn, choć w większości artykuły są poświęcone mężczyźnie. Od Piotrusia do Piotra, czyli jak stać się prawdziwym facetem, jak przerobić chłopaka na mężczyznę, co to jest syndrom Piotrusia Pana. Na pewno cechuje ich to, że wiele zaczynają, a niewiele kończą. Wiele obiecują, ale rzadko kiedy dotrzymują słowa. Jakie jest z tego wyjście? I czy warto zawalczyć o dorosłość? Polecam w Niedzieli Młodych ciekawy artykuł na ten temat. Jezusowy bodyguard to też o mężczyźnie, tym razem o świętym Józefie, człowieku dyspozycyjnym, oddanym, wychodzącym naprzeciw ludzkim troskom. Święty Józef to patron na dzisiejsze czasy. Przekonuje nas o tym w swym artykule ksiądz infułat Ireneusz Skubiś. O najprostszej drodze do miłości, czyli o przebaczeniu, na łamach Niedzieli Młodych pisze Michał Piekara. Zapraszam Państwa do lektury Niedzieli Młodych.